W środku śpi.
Z linii strzelamy.
A przyczai z łóżka.
Stajemy prostopadle do celu.
I jeb go i chodź.
Jedna noga, zobacz, delikatnie za linię wychodzi. Dlaczego?
Czekasz za śnie.
Dlatego, żeby mieć stabilną postawę.
I znowu.
Jak będziemy mieli w jednej linii, no to nie będzie taka
Ja pierdolę, złamane kręgosłup.
Ja Trochę jak w koszu.
stabilna jak... Trochę dosłownie. Ja to mówię, ja zawsze porównuję to strzelanie do walki bokserskiej.
Nie, ale wiesz, podwierzę jest właścicielem Zdecydował
Bokser nigdy tak nie stoi, nigdy tak nie stoi. Zawsze stoi. I tak samo w strzelectwie bojowym musisz mieć taką postawę, czyli jakbyś boksował.
Ułożę sobie, żebyś wiedział. A jeszcze widać po kocie, że jest rozpieszczony.
O, ja stoję, biorę karabin i moja postawa się w ogóle nie zmieni.
Jeszcze wiesz, ta terasa taka, wiesz, przyjazna w ogóle.
Gdzie tu jakie przykuce robić? Nie ma przykucania.
Tak. Prywatny jest wojewoda mi go wysyłał.
Stoisz, bioderka do tyłu.
Widziałeś, jak, jak Małek
Widziałem, no też widziałem, też mi wysyłał.
Najpierw stań.
Ale widziałem, jak on zajebiście.
Korpus prostopadle do celu. Pochyl biodra do tyłu.
Czasami to będziesz miał stary. Ale dobrze, że włosy, a nie ten, a nie.
O, puść karabin.
Dzisiaj to myślałem, że tylko długie włosy to
O. I teraz weź karabin.
Ale to teraz czuję się.
Włóż kolbę.
Numer
O.
Tak, kurwa. Nie śmiej się.
Wyprostuj, ale o.
Dobrze, tutaj to jest, nie?
Biodra do tyłu. O.
No, co kurwa, pięć stów za tyle.
Kolba troszkę wyżej. O.
To jest jakaś masakra, za swojego wziąłem, za sto pięćdziesiąt miesiąc.
Widzisz? I teraz oddasz strzał, opuścisz karabin, ale gap się na cel.
Spokój.
I teraz będzie strzał, podnosisz, bezpiecznik, odbezpieczasz broń, oddajesz strzał, zabezpieczasz broń, opuszczasz.
dziewięć miesięcy. No jeszcze gorsze. Ale dlaczego będzie
Skomplikowane.
Ale wiesz, ale nie prostuj się, bo już się i uciekasz do tyłu.
zajebiście.
Najpierw do przodu, karabinek będzie kopał i jak będziesz, jak będziesz stał w ten sposób, to po każdym strzale będziesz szedł do góry.
Wiesz, no wydaje mi się apetyczniejsza. A wiesz, jak ja widzę, jak to moje, to tego zrobiłem, to proszę, co
Dlatego musisz delikatnie karabinek, oko otwórz, zamknij oko, ale gap się na cel, widzisz mnie?
No nie.
No a masz mnie widzieć. Otwórz oko. Możesz, możesz przymrużyć oko na moment celowania, ale jak przycelujesz, to masz to oko otworzyć, żebyś widział, co się dzieje, bo teraz mnie widzisz, nie?
Teraz widzę.
Jakbym cokolwiek chciał ci zrobić, jesteś w stanie zareagować, nie?
Jasne.
No.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Słuchaj, wyjdzie, wyjdzie. Tu nie strzelamy na króla ćwieczka, bo ty nawet na sucho jak stoisz, to już mi się tak wychylasz. I oddasz strzał i lufa pójdzie kurde do góry, w kosmos, satelitę strąci. Przyjmij postawę.
Ja na spacerek
Nie nogi tak jak kaczka, tylko nogi skierowane też prostopadle do twojego celu. Dlaczego? Dlatego, że... Dlatego, że jak byś chciał zrobić ruch, to i tak musisz najpierw te nogi zrobić tak, żeby zrobić ruch.
Jasne.
Dobra. Pod pachę karabin. Tak, troszeczkę wysuń. Trzymaj, trzymaj tu. Podpinamy magazynek. Ten duży. Dawaj.
Przeładowanie. Ta ręka, dźwignia do tyłu, mocno, mocno, jeszcze. Ale puszczamy. Nie może być tak, że ma być puszczona. Czekaj. O, dobra. Zabezpieczamy broń, zabezpiecz. Tu kciukiem do poziomu. Broń gotowa do strzału. Dwa. O.
A ta ręka?
Tam. Ta ręka tak jak tu była. W środku ta ręka, o. Tu chwytasz, o.
Dobra.
Tak jakby, zobacz, chciał włączyć tutaj, o, kciuk. Jakbyś chciał włączyć tutaj ten ten. Odbezpiecz, oddaj strzał w głowę, kropka na głowę, dawaj. Zabezpiecz. Cyk. Nie prostuj się, pochylony. Odbezpiecz. Strzał. Ma pierdnięcie, nie? Pochyl się do przodu.
Zabezpiecz. O.
Teraz masz stabilniejszą sylwetkę od wyprostowanej. Zabezpiecz. Teraz tak, jak zabezpieczysz, nie patrz, na pewno wchodzi.
Schodzi chyba trochę. Ale schodzi na dół chyba.
Palec, palec z języka spustowego. Po strzale opuszczasz karabin, patrzysz, co się dzieje, tak? I znów do góry, bezpiecznik, strzał, bezpiecznik i na dół. Czyli wprowadzamy jakieś nowe ćwiczenie.
Spróbujemy.
Dawaj. Bezpiecznik, strzał, bezpiecznik, lufa na dół. O, i tak sobie spokojnie strzelamy w głowę. Dawaj. Bezpiecznik, strzał, bezpiecznik, palec nie na języku spustowym, tylko tu. Poczekaj. Nie, nie, nie. Tak. Tak, tak, mam. Magazynek. Do, dobij, nie, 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 nie. Dobij. Nie, nie, nie. Najpierw dobij magazynek. Rak. Śmiało. Ma. Skok jest niemiłosierny.
Dobrze, że jest wyłączony.
Palec z języka.
Wolno, wolno, wolno. Końcówka. No, za szybko końcówka. Dobra, spokojnie. Mamy koniec.
Zabezpieczam czy nie?
Nie zabezpieczysz. Karabinek pod pachę. Naciskasz tą dźwignię, naciśnij, wyrzuć magazynek drugą ręką. Wyrzuć go na dół, na ziemię. Nie. Wyrzuć go. Do bezpieczniki. Teraz tą dźwignię uderz, uderz całą dłonią, tą dźwignię. Mamy. Zabezpiecz, safety. Preszczek do góry. Nie ta ręka, ta ręka. Sprawdzić, jest kulka, ale nie tak mocno, nie tak mocno, ale nie tak mocno, bo zaraz będziesz miał zacięcie i właśnie to zrobiłeś. Nic się nie stało, tylko niepotrzebnie.
A, czyli tak daleko nie Leciutko, tylko zajrzę.
Tak, to musi być, zobacz, dreszek, o, jest, jest.
No, dobra.
Zabezpieczona, zabezpieczona.
A może się bardziej zaciąć niż miałem?
Może. I pewno będzie mniej, może nie dzisiaj, ale będzie mniej.
Już lepiej, no jak widzisz, jestem.
Dobra. Broń mamy zabezpieczoną, wkładamy ją do... Eee, chodźcie, idziemy!